Witajcie moi drodzy, takie krótkie podsumowanie po ósmym odcinku już serii, tak? No seria rozpoczęła się jakiś czas temu. Mamy jak skutecznie i bezpiecznie stosować olejki eteryczne, no oczywiście na bazie mojej książki. Moi drodzy, co przerobiliśmy? Oczywiście wprowadzenie, później jak powstają olejki, bardzo ważny temat. Później co kryje się w kropli olejku, więc chemia była. Później jak wspierać czyste olejki eteryczne, skuteczność aromaterapii. Dlaczego metoda i miejsce aplikacji są takie istotne? Bardzo też istotny i bardzo ważny temat. Co mieliśmy jeszcze? Jak bezpiecznie stosować olejki eteryczne u dzieci? Też uważam kluczowy. Później pokazałem Wam najczęstsze błędy w dyfuzji olejków eterycznych. Później dołożyłem do tego aby porównanie nebulizatora i dyfuzora ultradźwiękowego. No i dzisiaj mieliśmy aromaterapię w ciąży. To jest bardzo istotne. Następny temat będzie oczywiście w czwartek, godzina 20. Olejki eteryczne kontra oko, tak, czyli oczy. Co zrobić, żeby nie zaszkodziły, a działały dobrze. Moi drodzy, też będę wprowadzał krótkie formy. Może w końcu tą lasoterapię Wam pokażę z lasu, tak? Więc będzie mnie trochę więcej też w takich krótkich formach typu shorts. Na TikToku, na Instagramie, na YouTubie oczywiście. Zapraszam Was serdecznie na moją stronę Sekrety Aromaterapii, czyli michalkosla.net. Tam znajdziecie wszystko, tam znajdziecie, no już 9 książek napisałem, teraz pracuję też nad fantastyczną książką dla mieszczuchów, czyli lasoterapia dla mieszczuchów. I też zapraszam Was na te webinary. Warto poznać tą aromaterapię, warto, moi drodzy, zaprzyjaźnić się, pokochać te fantastyczne zapachy. Hej!